Witam Państwa serdecznie na moim kanale. Po moich przemyśleniach, oczywiście to są tylko wyłącznie moje przemyślenia, co chodzi o ślimaki. Oglądałem dzisiaj od jednej pani filmik, serdecznie panią pozdrawiam, z całym szacunkiem. To nie jest jakiś tam filmik zaczepliwy, tylko to jest filmik o akwarystyce, także o akwarystyce każdy ma swoje zdanie i może każdy się na ten temat wypowiedzieć, ale nie zgadzam się z panią, co chodzi o ślimaki. Nie dotyczy chorób przenoszonych przez ślimaki w naszych akwariach. A dlaczego? Już odpowiadam na to pytanie. Odpowiadam na to pytanie. Z jedną rzeczą się z panią zgadzam, ale z jedną nie. Nie dotyczy ślimaków w naszych akwariach. To jest mit, dlatego że nad naszymi akwariami, proszę panią, nie pływają ptaki, nie fruwają ptaki. A głównym roznosicielem różnych pasożytów są ptaki. A dlaczego, już pani mówię? Dotyczą tylko ryb konsumpcyjnych. W stawach hodowlanych, w stawach dzikich i w innych jeziorach, stawach. Także właśnie tym zarażają ptaki ślimaki i ryby. Każdy ptak roznosi jakiegoś pasożyta czy pasożyty, ale to w stawach hodowlanych, w stawach dzikich szybko się zarażają karpie, płocie i inne gatunki ryb. Oczywiście konsumpcyjnych. Z tego co wiem, to stawy hodowlane specjalnie zakrywają swoje stawy, dlatego żeby nie roznosiły różnych pasożytów. Ale to już do Państwa należy Należą zdania, komentarze, co wy o tym sądzicie. Nad naszymi akwariami nie fruwają ptaki i nie musicie się niczego bać, że ślimak będzie wam roznosił jakieś choróbska. Każdy akwarysta kiedyś na pewno odrobaczał swoje ryby i tym samym chyba też się odrobaczają ślimaki, ale od XX lat jakieś ślimaki w akwarium są i ja tu nie widziałem, żeby jakaś ślimak mi roznosił jakieś choróbska, a miałem dużo tych ślimaków. Także nie zgadzam się z tym, bo dotyczy tylko ryb konsumpcyjnych, tak jak mówię, roznoszonych pasożytów przez ptaki, a przeważnie dużo pasożytów ma mewa. Tyle mogę powiedzieć. I inne ptaki tak samo, kaczka, czy tam inne ptaki, które przelatują, wiecie, rzucą sobie klocka z powietrza, no i już jest pasożyt, nie? W odchodach. Także to jest moje zdanie, tylko wyłącznie. A co chodzi właśnie o... Jak się boicie na przykład ślimaków w akwarium, że wam coś roznoszą, to jest jedno lekarstwo. Jest jedno lekarstwo. Ślimak jest bezkręgowiec, tak samo jak krewetka, ale jeżeli macie w akwarium krewetkę, to nie polecam tego podawać, bo wam to wszystko wytłucze i będziecie mieli po krewetkach. Podajcie MLP. Też to trzeba umieć podawać i wtedy wytłuczecie wszystkie ślimaki. Tylko nie podawajcie, jak macie krewetki, bo krewetki też pójdą, pozdychają wam. Także, ale ślimak moim zdaniem jest naprawdę pożytecznym stworzonkiem w akwarium. Inne są ślimaki mięsożerne, są ślimaki roślinożerne, są ślimaki różnego gatunku. Także na wszystkich ślimakach ja się nie znam, ale tutaj bynajmniej ja mam w akwarium helenki. Helenki i helenka jest mięsożerna, nie? Także z tym się z panią nie zgadzam, proszę się na mnie nie obrażać, nie gniewać, ale ptaki nie fruwają nad naszymi akwariami. To jest moje przemyślenie. Także możecie sobie nawet poczytać Ślimak od samego początku akwarystyki był i dalej będzie w naszych akwariach. Nie ma żadnego zagrożenia. Jak dobrze dbamy o akwarium, pielęgnujemy, od czasu do czasu odrobaczamy te ryby, nic się takiego nie stanie. Jedynie co się mogę z Panią zgodzić, to o paletki. Naprawdę potrzebują dobrej wody. Ja bym na przykład chciałem sobie kiedyś założyć, kupić paletki, ale zrezygnowałem, dlatego że powiem Pani szczerze, bałem się, przyznaję się do tego, bo naprawdę paletka potrzebuje już naprawdę i dobrych parametrów. Można mieć, ja jakbym zakładał, to bym sobie kupił piasek kwarcowy, jakieś roślinki, nie za dużo, jakiś korzonek i tak bym trzymał, oczywiście na wodzie RO, paletki. Przygotowałbym się konkretnie do tego, ale paletka musi mieć parametry i bynajmniej 30 stopni temperatury. To jest moje zdanie. Ale ja mówię, paletek w życiu nie miałem, ale się wypowiadam na ten temat. I jeszcze tak na szybko, co chodzi o drzewo iglaste, korzenie z drzewa iglastego jak najbardziej można dać do akwarium. Są różne zdania, że niby drzewo iglaste będzie puszczało żywicę. To jest nieprawda. To jest nieprawda, a dlatego, że wyobraźcie sobie, jaką by musiała być temperatura w akwarium, żeby nam puszczało żywicę. No, to sobie teraz odpowiedzcie sami na to pytanie. A tutaj mam korzenia z drzewa iglastego. Rośnie na nim tutaj na prosto anubias i nic się nie dzieje, a mam go naprawdę bardzo długo. Także można dawać do akwarium drzewo iglaste, można dawać drzewo owocowe, drzewo dębowe, także można dawać. Przepraszam, że się niekiedy za powietrze, ale ja już tak mam. Także można dawać. Tak jak widzicie, u mnie wszystko jest w porządku w akwarium. No i cóż, no. Mam nadzieję, że się pani nie będzie gniewała. Ale co chodzi właśnie o te ślimaki w akwarium, to ja się z panią nie zgadzam, a co chodzi o paletki, jak najbardziej się z panią zgadzam. Także Tylko dotyczy to ryb konsumpcyjnych, hodowanych w stawach hodowlanych, albo no jak są w dzikich jeziorach, w dzikich stawach, to też właśnie zarażają ryby. Przez ptaki są zarażane i oczywiście ślimaki są przez ptaki zarażane. Tym akcentem kończę. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego filmiku. Cześć, z tej strony Rybka. Także nie obawiajcie się, bo ślimaki były od samego początku akwarystyki i będą dalej. Trzymajcie się, cześć.